I know I still try. She wonders why I don't trust nobody. Not
Hej, tu Wilczyca w kolejnym odcinku STS Stable. Dzisiaj poruszymy temat nowych koni fińskich. Pomoże mi w tym Szarlotka.
Witajcie, dzisiaj właśnie będziemy omawiać nowe konie fińskie i pomogę właśnie dzisiaj, tak jak to powiedziała Wilczyca, pomogę jej w tym, więc zapraszamy do odcinka.
W tym czasie mogę powiedzieć,
Tak, jedziemy, poczekaj, aktualizacja, aktualizacja, bo jest coś cenny. To tak, nowe konie fińskie i kosztują 800-500 Star Coins. Okej, nowy koń fiński. Możesz go zdobyć od 6. poziomu konta. I jakie są nowe kolory ich? To tak, pierwszy to jest kasztanowaty z konopiastą grzywą i ogonem. Kolejny to jest ciemnokasztanowaty i czerwonokasztanowaty. Jasnokasztanowaty, izabelowatý, siwy jabłkowity oraz kary. I to tak, pierwszy będzie w, o ile się nie mylę, będzie w Jodłowym Gaju.
we Forcie Pinta jest.
Chyba. Tak, w Jodłowym Gaju, a później, a inne w Forcie Pinta. To może chodźmy może do Fortu Pinta? Na razie jedziemy?
Okej. Możemy jechać do Fortu Pinta.
Bez podwórki? Chodź.
Tak. Jedziemy w tym czasie.
Fort Pinta zaznaczę, bo już nie pamiętam, jak to się jechało.
W tym czasie jak jedziemy, możecie dać podać dzwoneczka, suba i lejka.
<laughs> Na kopicie. Lecimy tam. Kto pierwszy, ten lepszy, ale bez używania mi tu kół, ok? Kto będzie pierwszy, ten uzyska nagrodę traktora.
Okej. Głupi worek. Worki mnie ściągają.
Jak traktor. Ogólnie jakby wystąpiły problemy techniczne, czyli tak pisk, czy chuchanie w mikrofon, to bardzo przepraszamy.
No właśnie słychać pisk. Ale mikrofony nam nie działają.
Ale to takie nasze.
Czyli działają, ale jakoś słabo.
Tak, nasze słabe mikrofony nam towarzyszą dzisiaj.
Jedziesz, jedziesz?
W ogóle, który ty kolor tego fińskiego kupiłaś?
Jedziesz zielona. Nie, jaki zielone. Jaki zielony. Szary, taki coś podobnego do Andaluza.
Siwy jabłkowity?
Nie, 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 nie.
Poczekaj.
Taki Andalus, można powiedzieć, przepalany.
Izabelowaty. Czekaj. Ewentualnie jasno-kasztanowaty. Okej, zobaczę. Ale skupiłaś go z jodłowego geju, czy z Fortpinta?
Z jodłowego gaju. Wow, ten jest ładny. To jest ciekawa maść.
Jodłowego geju, okej. Ty, ale on jest uroczy! Ej, tak szczerze, on mi tak trochę Haflingera przypomina.
No. No, jak jeszcze tą przeciętą, goloną grzywą.
Też go pokaż. Powiem tak. Czy on jest lusterkiem? Nie jest. W sumie, czekaj, on czy jest lusterkiem, czy nie jest lusterkiem? Pokaż mi się. Chrapki masz cudownie, bo ma taki znaczek, taka krówka z niego jest, bo ma taką, patrzcie, taka urocza jest taka ta różowa, taką ma na chrapce taką różowe znamię, nie?
No to prawda, takie słodziutkie. No, to jest słodkie.
Takie liczne, malutkie, takie
Jabłuszka?
bardzo rozjaśniane jabłuszka, więc spoko. Skarpetki też ma urocze.
Też, no.
Okej. Grzywę ma taką w miarę, to spoko. Ale powiem ci, że wiele ludzi bardzo je hejtowało ze względu na animację, więc same w sobie maści są spoko, ale animacje to jeszcze zobaczymy.
No, no to prawda. Jak coś, to możecie komentować, czy coś kupiliście z tych koni.
Mhm. Mhm. Zobaczymy sobie. To jest, no spoko jest.
Dobra, to chodź, to może już chodź do jodłowego gaju.
Jest urocze dość, ale zobaczymy sobie kolejne. Też możemy jechać z kopyta.
No, możemy, ale zachce ci się.
Tak. No. Jesteś? O, no tak. No tak, pierwszy, no taki faktycznie Izabelow, no i Izabelek taki karmelowy.
Taki, no, słodki.
Jest bardzo ciekawy, bo on właśnie ma takie przejścia, takie bardziej w bieli, takie zimne.
To racja.
Też mi się podoba. No jest taki delikatny bardzo.
Ja lubię takie konie, które mają tak jaśniej.
Taki kiedyś był secik ze świąt, taki właśnie karmelowy, więc na pewno by pasował do niego.
Jeszcze będzie pasować pudrowy róż. Czaprak na przykład, albo wiki.
Ja schodzę z tego, poczekaj, z tego horsa. O nie.
A ten mi przypomina z Meridy Walecznej. Jak myślicie? Piszcie w komentarzach.
Okej. Nie po prostu tego tak czaisz. Szczerze, dla mnie to jest taki zwyczajny. Nawet on ma, co jedno ciekawe, bo to ona, że ma z jednej strony, albo mi się zdaje. W sensie on z tą grzywką wygląda tak, jakby to znamie najeżdżało mu tylko na jego lewe oko i to też ciekawe. Ale taki zwyczajny, taki nie ma nic sobie.
No to słodko wygląda, słodziutko.
Skarpetki ma tylko coś takie trochę innych rozmiarów teoretycznie.
To racja. Teraz
Ale pokaż jego animację, poczekaj, animację zwyczajnego. Co? No jakiś podskok. Boże, jak on się uroczo patrzy.
to jest, no, to jest takie słodkie.
Szczerze, on dla mnie wygląda taki typ kucyka, naprawdę.
Mi trochę przypomina Konomara. Mini wersja. Słabszą wersję Konomarki.
Może tak. On, ej, ale wiesz, co mi się nie podoba w tych koniach? Ty weź tak trochę bliżej najedź na te konie, na przykład z kamery albo coś. Wiesz, że one mają rzęsy?
A no?
Ty kurde, zrobili girly version for them, kurde, naprawdę.
One mają lepsze rzęsy niż ja.
Nie wiem, czy w tym karym...
<laughs> Dłuższe.
Na tym karym... No niekoniecznie w tym karym, tutaj na tym myśliwym jabłkowitym bardziej to widać. <laughs>
Dlaczego one mają dłuższe rzęsy niż ja? Smutne.
Ja...
Ale fajne jest. Za dużo jabłek, to na pewno.
Ale powiem ci, że on jest uroczy, bo właśnie taki ala fiolet, ten szary, nie?
I
I ta czerń wchodzi w taki fiolet, więc ciekawe.
one mają ombrę.
Czaisz ten Blue Roaner Policy, nie?
Z większości.
Online? To właśnie coś takiego.
Tak.
Taki fioletowy ala.
A no?
Więc no dużo powiem tak, dużo jabłek, więc dla mnie trochę ich jest serio za dużo, bo ja lubię bardziej
Za dużo. Jak jest mniej jabłek.
podkreślać kolor albo dodawać takich detalicznych jabłuszek do kunia, a nie tak go pchać tymi jabłkami, jakby był ciapkowaty.
Oj, tak. I ma pręgę. Ma na grzbiecie pręgę. A ten wygląda trochę jak karmel. Jest słodki, ma fajną odmiankę, ma
Tak. Ale szczerze to mi się najbardziej grzyby podobają. Są bardzo różnokolorowe.
ombrę. Widzicie, ombrę ma.
Sfinksów, tak. O, dzisiaj to będzie sfinks.
Tak, sfinksy.
Koń sfinks.
Ja mówię na to sfinks. Lepiej pasuje. <laughs> Pod sfinks.
Ombre.
No, to ombre.
No. Do właśnie przejścia z ciemnego do jasnego.
Chodź na następnego.
Tu jest, tak. Czy tutaj i ten. Ten podobny jest do takiego jednego z kwarterów.
Ten ma w ogóle ombre. Ja mam właśnie tego.
Szczerze myślałam, że... Czekaj, to jest to? Nie, to jest inne. Tak, to jest Bashir Curly. Dobra, to w ogóle jest co innego.
Jakiś baszykireli.
To te stare.
Źle wypowiedziałam, wiem o tym.
Mhm. W ogóle plamki, te takie wszystkie kropeczki, plameczki są super na nich. To akurat prawda.
Tak, sweet. <laughs> Kawaii.
Cóż, tak, powiedz mi, którego masz u siebie?
Tego szarego, co teraz biegnę.
Bo ogólnie bo...
Tego szarego.
Okej, to Wilczyca podobno kupiła, więc widzimy się już na padoku. Teraz będziemy co robić?
Pokazywać chody. Tego pięknego konia.
Tak, tego konia. Ogólnie on jest taką mieszanką kwarterów i Andaluzów w sumie, a jak widzicie, Wilczyca zmieniła sobie grzywę, dlatego wygląda, ten koń przypomina mi Fiorda bardziej.
No, to prawda. Taki jakiś taki mieszanka różnych pięciu koni albo sześciu.
Jest mieszanką różnych ras, tak to prawda. Dobra, zacznijmy od stepu. I co jest z nim nie tak? No, szyja. Nie podoba mi się strasznie.
Sztywna jest.
Sztywna. Nie rusza się tak naturalnie, ale powiem ci, że te przednie nogi są dość pewne siebie i są ciekawe.
Bardzo mi przypomina, trochę przypomina fryza.
Tak, powiem od razu, że chody tego konia są bardzo
Fryzowe.
fryzowe.
<laughs>
Są bardzo skopiowane właśnie od fryza.
Dobra, to teraz kłus.
No, kłus, dawaj. Tu już od razu widzimy nasila to, jak bardzo jest to podobne do fryza.
No, to prawda. Bardzo mocno, na przykład nogi albo przednia.
Nie ma tu o czym mówić, jak to bardzo zepsute jest, nie?
Przednia bardzo tak skaczą.
Powiem ci, że nawet tylne też, wiesz, też tak skacze dziwnie.
To prawda. Tak dziwnie skacze.
A w ogóle tak jak patrzysz z góry, nie, na tego konia, to jakby rusza się jak ryba, bo tak jakby tak tyłek, tak ten tyłek tak do góry, na boki leci, nie?
Macha tym ogonem jak ryba. <laughs>
W sumie.
To prawda. Dobra, to teraz wyciągnięty.
Dawaj na półgalop. Tak.
To w ogóle jak fryz. <laughs>
No, widać ten fryzyjski ruch. Bo fryz też tak robi. Co tu mam do zastrzeżenia? Powiem tak, porusza się w miarę okej, tylko że jednak nogi tylne trochę tak uciekają i nie podoba mi się w tylnych, ta jedna część taka przy tyłku tak dziwnie się układa, ale to nieważne. No i szyja jest też obolała strasznie.
No, bardzo sztywna.
Dawaj galop, taki szybszy. Tu powiem tak, tu jest w ogóle tragedia.
Mi się wydaje, że tylnia noga, wiesz co, mi się wydaje, że tylnia noga prawa jest taka jakby opóźnieniem. Z opóźnieniem można powiedzieć. O ta. Pokazuję myszką widzowie, jak myślicie, opóźnione, porównajcie tą do tej, jak opóźnienie ruch jest.
A bez kitu, ona trochę jest, tak
Z opóźnionym ruchem.
trochę jest, wydaje. No ale szczerze, ona się trochę za bardzo wybija, ewentualnie tak bardziej to tak trochę bardziej porusza się jak bestia, wiesz?
I to o tą, o tym miejscu, czekaj, zatrzymam się, o w tym miejscu wbijają się do brzucha.
Jest zwierz, a nie koń. Mhm.
Jakby łopatka ta, czy coś to się, kolano? Nie, nie kolano. Nie wiem.
Wiesz co? Będziesz musiała przestudiować sobie nazwy części koni. Już ja tego pilnuję.
Właśnie wiem. Teraz wyciągam
Dobra, teraz cwał. Cwał to już w ogóle tak jakby, nie wiem, motorkiem, jakby ten koń zamiast nóg miał motorek.
<laughs> dopalacz.
Przepraszam, w tyłku.
<laughs>
Dopalacz, no. Nogi są zbyt postawione. Te nogi przednie. Ała. On w ogóle nie wysuwa ich tak, nie wysuwa tych nóg tak dalej. To jest takie jakby strony.
Ale te tylnie nogi zbyt chyba wysoko idą, mi się wydaje. Czekaj, aż...
Ale zobacz sobie ruch. Tylne nogi chodzą szybciej niż te jakby przednie i ruch jest bardziej wolniejszy w tych przednich kopytach jednak.
No teraz szybkie zatrzymanie.
Mhm.
Widzisz? Quarter horse.
No, z quarter horse'a, ale jednak.
Tylko skrócone, skrócone.
Mhm. Zaraz pokażemy to, co jest najgorsze, czyli jednak to ta noga w trakcie spacji, nie?
A czekaj, a zobaczę nogi jak przy zatrzymaniu. No po prostu... Dobra, teraz dębowanie.
Bez komentarza. Dąb teraz. Dąb. No taki zwyczajny, taki no lekki.
Dąb. Trochę podobny do Szweda. Mi się daje.
Nie miałam Szweda, więc nie jestem pewna. No ale taki lekki, zwyczajny.
Widzowie, jak myślicie, podobny do Szweda? Na pewno. Dobra.
Może jeżeli to jest Szwed, to piszcie.
Teraz cofanie.
No co fajnie. Dość szybki i stanowczy.
Trochę taki quarterhorse'owy, bo szybki.
Dość spina. No i...
I mi się daje, że ścina trochę.
Czy mi się wydaje, czy to wchodzi w ogon, czy nie? Czekaj. Mam wrażenie, jakby te nogi wchodziły w ogon, ale chyba tak nie jest. Dobra, w każdym razie ja... No tak o... Co ja mam do powiedzenia? Przejdźmy na skok był, czy nie? Skoku nie było.
Jeszcze skoku nie było.
No i później ta specjalna umiejętność. Skoku nie widzę, sama sobie opisz. Bo mi ścięło.
Skok. Bo ja specjalnie w tryb aparatu dałam.
Mhm. I co? Nogi wchodzą?
No.
Tyle?
Nie umiem opisywać koni.
No, sami możecie widzieć, koń powinien... Powiem tak, w fryzach na pewno przednie nogi w trakcie skoku były ładne, a jeżeli animacje tutaj są bardziej nakierowane właśnie modelem fryza, to prawdopodobnie przednie nogi są poprawne. Tak zgaduję, bo ja tego konia nie mam. Tylne nogi niestety już się tak nie zginają, więc prawdopodobnie nie są poprawne. Ale nie widzę do końca. Pokaż mi normalnie. Może teraz zobaczę, nie będzie tak ścinać. Skocz mi tu.
Albo ty się zatrzyma, a ja skoczę.
Dawaj.
Możesz też zrobić, że w tryb aparatu.
Tak. Tak. Powiem tak. Przednie nogi są jakby ktoś je pozginał. Gorzej niż u fryza, więc mijają się niefajnie.
To teraz szybszy.
Okej. No i specjalną umiejętność mieliśmy porównać to z koniem jorkijskim, dzikusem.
Dzikusem.
Dokładnie. Porównamy naszego, porównajmy naszego Sfinksa.
Tak wstań, żeby... Dobra.
No, 3. 3.
3, 2, 1.
Dawaj.
Ta noga jakby połamało coś go.
O! No to do operacji.
<laughs> Do weterynarza.
No, cóż.
I patrz na tą szyję, patrzcie na tą szyję. Jak garba mia. Tutaj, patrzcie. I patrzcie tutaj. Noga.
No, jakby guzę dostała w sumie.
Noga, noga, noga. Szyja. Tutaj dostał garba. O tu. Tak dziwnie się szyja wyciąga.
O, ej! Ej, koń dostał jabłko Adama. Bez kitu.
Patrz, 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 patrz. Widzisz jak ten?
No. To powiem ci tak, w skrócie. Nasz koń dostał połamania nóg, połamania wszystkich stawów i ktoś mu porywał ścięgna i został sfinksem.
Wszystkiego.
Więc nasz koń sfinks jest po prostu idealnym koniem dla każdego, który lubi konie
Dla połamanców.
połamaniec. No więc dawaj ocenkę, dawaj tego konia.
7 na 10 albo 6 na 10.
Okej. A co ci się najbardziej podobało?
A jak ty oceniasz?
Moja ocena to jest taka.
Najbardziej...
To jest moja ocena.
To znaczy Z.
Tak. <laughs>
No. Najbardziej mi się chyba Stęp podobał. Albo, no, Stęp chyba.
Powiem tak, mi się z animacji nie podoba, ale plus jeden.
Kolorystycznie też jest dobry. Maści ładne są, to na pewno.
Jednak SSO postarała się tylko w niektórych miejscach w detalice maści, ale jednak sam koncept maści jest nadal ten sam, więc nie ma tu jakichś takich wyjątkowych maści.
Nowych
Wszystko jest zmieszane razem z Andaluzami, Fryzyjczykami albo Quarter Horse'ami.
i dzikuskami.
Jeżeli wiecie jeszcze, z jakim koniem może to być połączone, no to piszcie w komentarzu. A my się żegnamy, Wilczyca pożegnaj wszystkich.
Liczę na suby, lajki i dzwoneczki, żeby nie...
No i sporo miłych komentarzy.
Ta, oczywiście.
No to...
Żeby dzwoneczki po to, żeby żaden filmik was nie opuścił. I polecam też zajrzeć na Discorda, link w opisie.
No bardzo nieprzyjemny serwer, miła atmosfera.
Których dziękuję dla Charlotte i Werunia, którzy ogarnęli ten serwis, pomogli. <laughs>
Cześć!
Pa! Miłego wieczoru dnia!
Zostawcie suba! Zostawcie.